Witam użytkowników programu GIMP. Swego rodzaju dodatek do kursu, który wcześniej utworzyłem, no już sporo czasu wcześniej, ale wpadłem na taki pomysł, aby oczywiście nie tylko GIMP, ale inne programy też bardziej szczegółowo omówić pewne zagadnienia tych programów. I rozpocznę od takiej zakładki, która jest bardzo często wykorzystywana w każdym programie graficznym, czyli filtry. I tutaj w programie GIMP pojawią się po kolei wszystkie tutoriale dotyczące tych wszystkich filtrów, czyli rozmycie, uwydatnianie, po kolei, tak jak one tutaj są. Oczywiście mówię tu o filtrach, które są dostępne w wersji bazowej programu, bo jeżeli ktoś sobie doinstalował jakieś dodatki, no to tego oczywiście nie będzie w tej części tego kursu jakby. Następna sprawa, polecam wszystkim, jeżeli ktoś jeszcze nie używa, aby po prostu pobrał sobie wersję 2.8. Ja z takiej wersji korzystam. Co prawda jest to 64 bit, może troszeczkę się różnić tutaj wyglądem, ale to nie jest istotne, filtry są te same w wersji 2.8 i w ten sposób nie będzie żadnych problemów odnośnie jakichś ustawień tych filtrów, bo na przykład rozmycie w ruchu, tutaj przyciągnę okienko, prawda, pojawia się tego typu okienko, ono może, ja już nie pamiętam, w starszej wersji może wyglądać inaczej, stąd mogą być problemy później z pewnymi ustawieniami. Dlatego wydaje mi się, program jest za darmo, można się zaopatrzyć bez żadnego problemu, nawet u nas na forum, w dziale programy, rastrowa, wektorowa, taki temat. I tam też jest link do strony głównej programu GIMP i oczywiście do pobrania też GIMP. Pod spodem, pod tym tutorialem sukcesywnie pojawiać się będą tytuły kolejnych oczywiście nagranych filmów. Ten kurs nie pojawi się od razu, tak jak wcześniej pojawił się kurs do programu GIMP prawie od razu. Tutaj sukcesywnie po kolei będę po prostu dodawał te filmy, te tutoriale i oczywiście spis treści pomoże Wam w nawigacji, jeżeli można tak powiedzieć. Kogoś interesuje konkretny film, na przykład dotyczący tego filtru, dekoracji. Od razu będzie wiadomo, który to jest numer, gdzie mniej więcej go szukać. Kolejna sprawa. Niektóre filtry są bardzo proste, nie są złożone. Wobec tego będzie to jeden, nawet bardzo krótki filmik, tutorial. Inne są bardzo złożone, gdzie na przykład mamy tutaj zniekształcenie, jest mnóstwo filtrów. No i tutaj podejrzewam, że podzielę to nawet na trzy części, żeby spokojnie każdy z tych filtrów omówić, pokazać działanie na przykładach. To tyle. Zapraszam do oglądania tych tutoriali. Na pewno będą bardzo przydatne dla osób, które rozpoczynają swoją przygodę z tym programem.